Darius Film Production.
Kilka dni temu pozwoliłem sobie na spacerek ulicami Szczecinka po zawitaniu wiosny. Teraz spacerek ulicami Bobolic, drugiego co do wielkości miasta powiatu koszalińskiego. Zastanawiałem się nad ilością mieszkańców tak miasta, jak i gminy Bobolice. Ilość mieszkańców gminy Bobolice na stan z dwa tysiące siedemnastego roku to dziewięć tysięcy sto dwadzieścia cztery osoby. Nie znalazłem w internecie świeższych danych. Same miasto liczy sobie trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt mieszkańców. Jest to stan na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego. A pamiętam, że kiedy chodziłem do podstawówki, liczba ta sięgała pięciu tysięcy. No to jest jednak też niepewna liczba, gdyż jako dziecko oczywiście się tym nie interesowałem, a informacja jest po prostu zasłyszana. Oczywiście przez sześćdziesiąt lat, to znaczy w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa, Bobolice były siedzibą powiatu. W dniu siedemnastego maja trzydziestego dziewiątego roku, oczywiście tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, miasto liczyło sześć tysięcy sto czterdzieści siedem mieszkańców, czyli niemal dwa razy więcej niż obecnie. Gmina Bobolice nie jest ani biedna, ani też bogata. Plasuje się mniej więcej w połowie krajowego rankingu. W dwa tysiące szesnastym roku wydatki budżetu gminy Bobolice wynosiły trzydzieści dziewięć i pół miliona złotych, a dochody budżetu czterdzieści milionów złotych. Zobowiązania samorządu, czyli dług publiczny, według stanu na koniec dwa tysiące szesnastego roku wynosiły szesnaście milionów sto tysięcy złotych, co stanowiło czterdzieści przecinek dwa procent poziomu dochodów. Ilość mieszkańców to jak zwykle jest tendencja malejąca, gdyż w dwa tysiące dziewiątym roku było ich dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści osób. No ale to chyba znak czasów. Ludzie, zwłaszcza ci młodzi, wyjeżdżają za lepszym jutrem na zachód. I to nie jest tylko, to nie dotyczy mm, tylko Bobolic, ale i większości miast yy, i miejscowości w Polsce.
Nie dziwię się, sam prawie siedem lat mieszkałem w Niemczech. Życie jest nazwy-, najzwyczajniej prostsze. Lepszy system socjalny, przejrzyste przepisy, łatwiej można się utrzymać i nieporównywalnie szybciej zaoszczędzić można pieniądze.
When are you gonna come down? When are you going to land? I should have stayed On the phone, I should have listened to my own mind. You know you can't hold me forever. I didn't sign up with you.
Przez osiem lat chodziłem do budynku, czerwonego budynku przy ulicy Szkolnej. No, z budynkiem tym wiąże się wiele ciekawych, fajnych wspomnień, pewnego rodzaju nostalgia. No ale trze- trzeba oddać rację pra- i prawdę, że mm, nowy budynek szkoły po prostu jest piękny, nowoczesny, świetnie usytuowany, bezpieczny, bez, okolica bezpieczna dla dzieciaków. Przez ostatnie kilkadziesiąt lat wizerunek designu ulicy Pocztowej w zasadzie nie uległ większym zmianom. Te same budynki wyglądają ładniej, atrakcyjniej, są zadbane i samo obejście wokół budynków wyglądają znacznie lepiej. Po prostu jest ładnie. Ulica Pionierów zawsze podobała mi się. Jest wprawdzie krótka, ale coś w niej jest. Są ładne budynki, takie powiedziałbym zabytkowe, przedwojenne, są zadbane. Sam budynek Caritasu i obejście wokół niego są po prostu piękne. W ostatnim okresie czasu uważam to świetny pomysł z tym tarasem widokowym, ale wydaje mi się, że była tam luneta, której wczoraj nie widziałem. No tak czy siak, no, trzeba czekać do, do momentu, kiedy zieleń wystrzeli, bo teraz jednak ta szarawość pozimowa jeszcze jest zbyt mocno widoczna. No ładne są te Bobolice. Tutaj wyjazd z ulicy Pionierów. Sama ulica Pocztowa też ładna, zadbana. Czyściutkie miasto się zrobiło. No i ulica pierwszego Maja, tutaj porodówka dawna. No i taki mały żarcik. Nie wiem, czy pamięta, ktoś pamięta, jeszcze, no wiele osób pamięta na pewno, ale z młodszych pewnie mało. Na rogu znajdowała się słynna pijalnia piwa Kosmos.
You're the one who's nearly breaking my heart.
Ładne to miasteczko. Czekamy tylko na wystrzał zieleni, bo to dodatkowa atrakcja upiększająca miasteczko. Trochę szkoda, że na tej Fabrycznej są jeszcze te fasady budynków po prawej stronie, no tak niezbyt ym, ciekawie wyglądające. Tutaj wjazd w ulicę Szkolną.
You can't stay, no, you can't stay. You're no loser, there's still time to ride that train, and you must be on your way tonight.
Budynek samej szkoły, byłej szkoły oczywiście, od wewnątrz, czyli od strony boisk.
When there's time to remember, branches bare like the trees in November. Had it all, threw it all away.
No i wyjazd ze Szkolnej. Tutaj parę fotek w kierunku ulicy Fabrycznej. Tutaj chciałem pokazać, y, oczywiście ulica Fabryczna, na końcu zjazd na nasyp wąskotorówki byłej. Po prawej stronie jest, była fabryka koców. No, kiedyś to był jeden z największych zakładów pracy. Tutaj jest dosyć wysoko. Kilka fotek po lewej stronie rozlewiska. No i zjazd z nasypu i jadę do domu. Dziękuję za uwagę.